Dzień dobry kochani, witam Was w pierwszym dniu października. Wy obejrzycie to chwilkę później, ale dzisiaj mamy 1 październik, taką już dla mnie naprawdę jesień. Październik mi się kojarzy tak z jesienią, bo wrzesień to jeszcze tak niekoniecznie, mimo tego, że się zaczyna ta jesień, ale październik to już dla mnie jest taka jesienna aura. I właśnie dzisiaj jest taka aura, bo jest zimno, 2 stopnie mamy z rana, ale pięknie słońce świeci, tak jak ostatnio to się zdarza dość często. A ja zaczynam tego vloga maczą, żeby dodać sobie energii. Bardzo fajnie ta macza działa. Posmakowała mi, także piję sobie. Jak mam ochotę na kawę, to jeden dzień piję kawę, a w inny piję maczę po prostu, bo kawę lubię, ale jednak macza ma lepsze działanie, no jest no chyba zdrowsza, tak mówią. Także popijam sobie maczę, taki rytuał poranny i zaraz zabieram się do pracy. Mam dzisiaj też ważne spotkanie, więc dzisiaj taki trochę dzień w biegu, ale zapraszam Was na niego, wspólnie go spędzimy. Coś tam może przygotujemy, jakieś dobre jedzonko, także zaczynamy październikowego vloga. Kochani, ja już się przebrałam, wychodzę, bo mam za chwilę spotkanie, muszę lecieć, bo muszę dojechać. O Jezu, jaki tu hałas jest za okna. Czekajcie, lecę, bo mam właśnie ważne spotkanie, nie chcę się na nie spóźnić i właśnie się ubieram. Trochę nie wiem, jak tutaj to zrobić wszystko, bo pogoda jest taka, powiem Wam, czekajcie, postawię Was tu sobie. Pogoda jest no piękna, słoneczna, ale też mega zimna, więc zakładam sobie butki, mam czarne dżinsy i żółty sweterek, taki cytrynowy. Zakładam butki i będę leciała. Odezwę się do Was, jak wrócę, dlatego że będę robiła sałatkę i potem ją będę oczywiście zajadać, więc pewnie Wam pokażę. Biorę takiego puchatego misia, słuchajcie, taką narzutkę. Ubieram się w to właśnie, bo jest tak naprawdę mocno rzeźko. Przed chwilą sprawdzałam, ale już nie pamiętam, ale jest chyba 13 stopni, więc szału nie ma. No ale najważniejsze, że jest piękna pogoda. Moja jesienna torebunia. No i jestem gotowa, także ja już lecę, odezwę się do Was, jak wrócę.
Witajcie w kolejnym dniu. Wczoraj już po prostu padłam po tym spotkaniu. W ogóle bardzo długo na nim byłam. Później musiałam inne rzeczy jeszcze ogarnąć i padłam. Byłam wykończona w ogóle tak psychicznie, <laughs> emocjonalnie, więc wczoraj już nie nagrywałam, ale dzisiaj wcale nie jest lepszy dzień. Pod względem psychicznym może jest taki, wiecie, spokojniejszy, natomiast jest bardzo taki w biegu, dlatego że jest godzina 10 rano, ja właśnie zrobiłam obiad i Julian już je, bo jadł bardzo wcześnie śniadanie, słuchajcie. A my musimy wyjść, bo jedziemy dzisiaj do lekarza i mam wizytę z chłopakami u alergologa. I stwierdziłam, że tam będziemy długo, oni będą głodni, więc obiad dzisiaj jest mega wcześnie i po prostu muszą zjeść. Od rana gotowałam, zaraz Wam pokażę coś na szybko. I jedziemy do alergologa, później przyjeżdżamy. Mam nadzieję, że nie będziemy tam siedzieć nie wiadomo ile godzin i że oni zdążą jeszcze coś po powrocie zjeść, dlatego że Julcio ma, słuchajcie, dzisiaj swój pierwszy trening. Tutaj oczywiście Ramonka. Juluś ma swój pierwszy trening i jadę z nim na tenisa. Także mam nadzieję, że zdążę jeszcze zjeść. Oczywiście weźmiemy coś do jedzenia ze sobą, ale tak sytuacja wygląda. Także dzisiaj w biegu i wrócimy wieczorem. Także ja teraz nie jem obiadu, ja sobie zjem sałatkę, a obiad mam nadzieję, że zdążę zjeść, jak wrócimy od lekarza. Ale idę Wam pokazać, co dzisiaj w menu. A dzisiaj w menu, słuchajcie, tutaj pulpeciki w sosie pomidorowym i one będą podane z makaronem, spaghetti, tak na szybko, bo nie ma czasu dziś na gotowanie. Makaron już mam ugotowany też, także taki obiad na szybciora. Kochani, kochani, przyjechaliśmy. Ja z Juliankiem, nie wiem, czy widzicie, ale on mi zasnął w drodze, bo jechaliśmy bardzo długo. Są mega korki, leje deszcz, jest fatalnie, w ogóle fatalne warunki jazdy. Dojechaliśmy na trening, pierwszy Julianka, także budzę go i lecimy, bo naprawdę mamy już mało czasu. Musimy się jeszcze przebrać, także uciekam, odezwę się już później. Dzisiaj dzień jest naprawdę w locie.
Słuchajcie, wróciłam, jest już wieczór, naprawdę jesteśmy już dzisiaj wykończeni, ale co Wam chciałam powiedzieć, to są dwie rzeczy. Zacznę od tej przyjemniejszej. Juluś mega zadowolony po pierwszym treningu, bardzo ładnie ćwiczył, był bardzo skupiony, wykonywał wszystkie ćwiczenia, rewelacja. Jestem zachwycona, powiem szczerze, że nie spodziewałam się takiego efektu po pierwszym treningu. W sensie efektu takiego, że on będzie tak wykonywał wszystkie ćwiczenia, bo tak, wiecie, trochę miałam obawy, że będzie do mnie podchodził, że będzie taki, wiecie, no, taki trochę niepewny, a on się świetnie odnalazł. Także naprawdę się cieszę. Jest 12-osobowa grupa, są 6 chłopców, 6 dziewczynek, są podzieleni na chłopcy i dziewczynki, czyli jakby grupki mają po 6 osób właściwie, na 6 osób jest 2 trenerów, także rewelacja. No, a druga rzecz jest taka, którą Wam chciałam powiedzieć, że przed chwilą miałam wypadek w kuchni. Tak, bo postanowiłam jeszcze ugotować żurek, żeby był do zjedzenia. No i ten żurek już praktycznie jest ugotowany. Chciałam na zakończenie zalać go, wiecie, takim barszczem, zakwasić. No i niestety, ale go wymieszałam, bo wiecie, ta mąka, to wszystko tam osiadło, nie, żeby go wymieszać. No i ja wiem, że tak się dzieje, bo przecież gotuję żurek nie pierwszy raz. I to buzuje w tej butelce, no i tak, wiecie, delikatnie, delikatnie czekałam, żeby to właśnie mi nie wybuchło. No i tak już przestało buzować i tak chciałam otworzyć i oczywiście co? Był wybuch, także już Wam pokazuję, już troszeczkę tu ogarnęłam, bo miałam całą podłogę, wszystko za mną zapryskane, a i tak jest cała kuchnia uwalona. Także już Wam pokazuję. Ja mam cały sweter w tym barszczu, zaraz go zdejmę, bo jest mokry, no i jakby czuć go tym barszczem. Także zaraz go wrzucam do prania, ale Wam <laughs> pokażę mój Saigon. Tutaj gotuje się mój żurek. Zobaczcie, jak zalałam sobie kuchenkę. Wszystko jest do sprzątania. Czajnik troszkę z grubsza obtarłam, zaraz go będę dokładnie myć. Ściana była zapryskana, chwilowo tak otarłam ręcznikiem papierowym, zaraz też będę na mokro. Zobaczcie, tutaj wszystko, no normalnie syf. Syf masakryczny, także jeszcze na sam koniec dnia narobiłam sobie roboty, no ale no co, nie ma wyjścia. Muszę to posprzątać, także teraz wycieram. Jak już skończy się gotowanie, to później tylko jak już wszystko ostygnie, to umyję kuchenkę, bo teraz no nie chcę się poparzyć. No ale tutaj wszystko z blatów muszę posprzątać, zdjąć ten mokry sweter też. Także taka oto sytuacja już późnym wieczorem, po całym dniu, po powrocie do domu.
O rany, słuchajcie, sytuacja opanowana, posprzątałam kuchnię. No masakra, normalnie. Pierwszy raz mi się tak zdarzyło, żeby taki mieć, kurczę, wybuch. Wybuch w kuchni, no to jest normalnie szok. Ale wszystko się zasyfiło, po prostu wszystko. Nie życzę nikomu. Dobra, słuchajcie, ponieważ jest już dość późno i ja dzisiaj chciałabym sobie zrobić takie jeszcze oczyszczanie twarzy, to poza demakijażem i takim, wiecie, może jak starczy mi sił, zrobię jeszcze peeling kawitacyjny. Ja wiem, że to jest chwila tylko, ale naprawdę już dziś mam dość. Ale jestem ciekawa, bo chciałam sobie zrobić, kupiłam ostatnio takie maseczki oczyszczające, ale te bąbelkowe, że to jest maska w płachcie i ją się nakłada na twarz i ona takie, wiecie, się zaczyna pienić, bąbelki się robią. I jakaś to jest taka węglowa chyba, więc chciałabym ją sobie zrobić, zobaczyć, jak to będzie działać, czy fajnie jakoś to odświeży twarz. Pierwszy raz będę ją używać, znaczy ja już takie kiedyś Rossmannową taką miałam, nie? A to jest jakaś taka na Shein, kiedyś zamówiłam i jeszcze nie używałam, także zobaczymy. Plan jest taki, żeby zrobić właśnie mocne takie oczyszczanie, demakijaż, peeling kawitacyjny i tą maskę. Zobaczymy, jak wyjdzie w praniu. No i będę się już z Wami żegnała, bo mamy już naprawdę późny wieczór i ja bym chciała to ogarnąć i iść spać, bo naprawdę mam dość, a jutro pobudka o 5:30, dzień jak co dzień, także dziękuję Wam za tego vloga. Dla mnie był on pełen wrażeń i emocji, bo najpierw właśnie też, wiecie, bardzo nas zmęczyła wizyta u lekarza w oczekiwaniu, tłumy ludzi, później emocje związane z pierwszym treningiem Julcia, także no działo się troszeczkę, niby nic takiego, ale wiecie, emocje były. Także jesteśmy już zmęczeni, Julianek już śpi, a ja uciekam też się ogarniać i do spania, także dziękuję Wam, widzimy się w kolejnym vlogu. Uważajcie na wybuchy w kuchni, <laughs> wypadki, bo najwięcej wypadków dzieje się w domu, także uważamy. Ja też już będę bardziej uważać i widzimy się w kolejnym vlogu. Do zobaczenia, buziaczki. Pa, pa!